Policja! Pokaż ręce! Kładź się na ziemię! Połóż się na ziemię!
Przed nami premierowe odcinki dziewiątego sezonu Dzielnicy Strachu. A w nich...
Ojciec komandos szukający zemsty.
Kasy chcesz? To bierz! Wszystko!
Pożar w szpitalu psychiatrycznym.
Chyba nie wierzę.
Co?
Richter.
Dlaczego ojczym porywa córkę? Młodzi raperzy szantażowani przez właścicielkę klubu nocnego.
No ale ona groziła, że mnie zabije. Ja do niej, że sam się zabiję, bo w dupie mam takie życie.
Czy Sylwia przeżyje poród?
Matki jej brakuje.
Na szczęście ma tata.
Ola szuka Julki, kogo znaleziono nad rzeką.
Zabił i próbował spalić w ognisku.
Obietnica Andrzeja.
To jest moja koleżanka, ona ma bardzo rzadką grupę krwi ABRH-.
Coraz słabszy nocoń.
Pan miał sobie już iść.
Miłosny wiersz dyżurnego.
Niczym światłość z poranka.
Raperem chcesz zostać?
Nowy sezon Dzielnicy Strachu. W tygodniu od 21:00 tylko w Pulsie 2.